Z całą pewnością zastanawiacie się teraz, czy ja jestem na właściwym kanale YouTube'owym, bo przecież to ma być kanał o piłce, o lidze angielskiej. Przemysław Rudzki, komentator Ligi Angielskiej w Canal Plus, człowiek, który gada bez przerwy tylko o angielskiej piłce, a tutaj jakaś taka dziwna miniatura. O co w tym wszystkim chodzi? Spieszę Was uspokoić i wyjaśnić, że to będzie rzecz, która pojawi się tutaj raz na jakiś czas. To jest rzecz, o której myślałem od samego początku stworzenia tegoż kanału YouTube'owego Kick Off, bo chciałem Wam pokazać siebie jako kogoś zupełnie innego. Nie komentatora Ligi Angielskiej, nie gościa, który obsesyjnie żyje angielską piłką, tylko kogoś, kto też ma szereg innych zainteresowań i bardzo często to są pewnie zainteresowania zbieżne z Waszymi zainteresowaniami. Tak zrodził się ponad dwa lata temu już pomysł w mojej głowie na cykl Off Topic i jesteście świadkami historycznej chwili, czyli Off Topic. Pierwszy, nawet mam taki specjalny klaps. Pach i przenosimy się do jakiego świata? Do świata, odłożę to tylko, muzyki. Dzisiaj chciałem z Wami pogadać o muzyce, bo to jest równie ważna część mojego życia i Waszego pewnie też, tak jak piłka. Skąd w ogóle muzyka i czym jest dla mnie muzyka? Ja mam tutaj taką ściągawkę, na której wypisałem sobie podstawowe pytania, jakie sobie zadaję dotyczące muzyki. Czym jest muzyka? Muzyka według mnie jest totalnie soundtrackiem naszego życia. Jeśli miałbym dzisiaj mm, usłyszeć priorytety paktofoniki, to pewnie byłbym w londyńskim metrze, jechałbym zmęczony do pracy albo do szkoły, albo wracał do domu wykończony po jednym i drugim. Jeśli ktoś by puścił Barbra Streisand, Woman in Love, to pewnie usłyszałbym kawałek, który leciał w audycji Lato z Radiem z odbiornika Jubilat obitego taką sklejką u mojej babci w kuchni i przeniósłbym się do Czeladzi na ulicę siedemnastego lipca. Jeśli ktoś by puścił jakąś muzykę klubową, pewnie trafiłbym momentalnie na imprezy techno, na jakie chodziłem w końcówce liceum i tak dalej, i tak dalej. Każdy z nas ma takie momenty. Będę miał dla Was na koniec takie nie tyle zadanie, ile, ile będę miał do Was prośbę o zrobienie czegoś w komentarzach. Ale do tego sobie spokojnie przejdziemy. Skąd się bierze muzyka? Każdy, kto ma starsze rodzeństwo, skąd się bierze muzyka w naszym życiu? Każdy z nas, kto ma starsze rodzeństwo albo rodziców, którzy byli melomanami i słuchali różnych rzeczy, to pierwsze inspiracje czerpie od nich. Dla mnie muzyka, ta pierwsza, jaką kojarzę, to jest pokój mojego brata. W nim, na ścianach. Byłem mega zazdrosny o to, że on sobie może tak do woli rysować po ścianach. A pięknie rysował, naprawdę miał bardzo duży talent plastyczny, będąc w technikum. Mm, nazwy, tajemnicze nazwy, Republika, bo był wielkim fanem Republiki, Depeche Mode, Kajagoogoo, Yazoo i tak dalej, i tak dalej. To były te czasy. On jest ode mnie jedenaście lat starszy, kształtował w jakiś sposób ten mój gust muzyczny, miał magnetofon szpulowy.
z którego ja korzystałem troszeczkę w innym stopniu, bo stawiałem na przykład plastikowe żołnierzyki i odkręcałem na maksa te taśmy, one się kręciły, żołnierzyk spadał, to była super zabawa. Ale później, kiedy już byłem starszy i miałem tych lat więcej i brat poszedł do wojska i była lista przebojów Trójki i Marek Niedźwiecki oczywiście, i brat miał magnetofon Sankey, to ja u niego zamieszkałem w pokoju, być może teraz się o tym dowiaduję, i nagrywałem na kasety te kawałki z pierwszych miejsc, które leciały w całości. Konsumpcja muzyki była wtedy bardzo, bardzo e, trudna, ale tak naprawdę e, to była fenomenalna muzyka, to była taka nasza łączność ze światem muzycznym. Co do tej konsumpcji i jeśli chodzi o nośniki, e, to się zmieniało. Najpierw miałem Walkmana Sanyo, na którym słuchałem Guns N' Roses w drodze do, do liceum, czy w podstawówce hitów Roxette, które rządziły u nas na dyskotekach szkolnych, zwłaszcza jeśli chodzi o ballady. Co jeszcze? Discman, z którym wyruszałem do, do Londynu i słuchałem płyty, która wtedy wyszła, Myslovitz, i gdzieś tam na promie sobie ją konsumowałem, czy później paktofonikę właśnie w metrze. Co dalej? M T V i Viva, które zmieniły absolutnie nasze życie, kiedy pojawiły się anteny satelitarne, bo to były, to były oczywiście listy przebojów na M T V, to był program Club Rotation na Vivie, podczas którego słuchaliśmy nowości i później wysłuchiwaliśmy, nasłuchiwaliśmy, nastawialiśmy ucho w klubach, idąc w weekendy, czy te kawałki będą grane. No dzisiaj dostęp do muzyki jest inny, ja głównie konsumuję muzykę za pośrednictwem Apple Music czy, czy właśnie Spotify i głównie w samochodzie słucham bardzo dużo płyt, słucham zazwyczaj po dziesięć dwadzieścia razy jednej płyty, bo niekiedy jest tak, że ten pierwszy kawał, za pierwszym razem jak mi się jakiś kawałek bardzo nie podoba, to na koniec tego słuchania on już mi się podoba najbardziej. Ale nie o tym rzecz. Chciałem powiedzieć jeszcze trochę o tych starych czasach, bo u mnie ten gust muzyczny się bardzo zmieniał. Dzisiaj słucham każdej muzyki, naprawdę, rozstrzał jest mega duży, najwięcej rapu, ale oczywiście też słucham dużo muzyki elektronicznej. Na pewno czasami lubię słuchać muzyki poważnej. Muzyka elektroniczna jest najlepsza do pisania i na przykład uwielbiam Lost Tapes Steeza, bo przy tym mi się dobrze pisze, bo tam nie ma słów i nic mnie nie rozprasza. Też to było śmieszne, bo ostatnio akurat wracaliśmy z meczu Premier League i na Heathrow słuchałem tej płyty, a patrzę, a tam idzie Steez, bo Problem grał koncert w Londynie, więc też muzyka ściąga, jak widzicie, do nas ludzi. Wszyscy jesteśmy podłączeni do jakichś wtyczek chyba w tym wszechświecie. Muzyka filmowa zawsze miała dla mnie olbrzymie znaczenie. To, co na przykład robił Ennio Morricone, kiedy dostałem adapter już po trzydziestce jako prezent, to pierwszą płytą, jedną z pierwszych płyt, które sobie kupiłem, to była płyta winylowa właśnie z muzyką filmową Ennio Morricone. Ścieżka dźwiękowa w filmie Rocky, ścieżka dźwiękowa w W filmie Forrest Gump oczywiście to jest dla mnie maestria. I wydaje mi się, że bez dobrego podkładu muzycznego, bez dobrej ścieżki dźwiękowej nie ma dobrego filmu, nie ma takiej możliwości, nie ma dobrego serialu. Mało tego, powiem Wam, że kiedy wychodzi na przykład nowa FIFA, to jedną z pierwszych rzeczy, jakie robię, to jest ściągnięcie sobie na Apple Music całej ścieżki dźwiękowej z FIFA i bardzo często słucham tych kawałków w samochodzie. Ta selekcja jest naprawdę świetna. Lubię też słuchać Newonce Radio, cieszę się, że pracuję w tym miejscu, bo tam jest wiele audycji, w których selekcja muzyczna jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie i też można się nieźle muzycznie wyedukować. Kiedyś to była lista przebojów trójki, dzisiaj myślę, że te audycje niuansowe troszeczkę przejmują właśnie taką, taką, a nie inną rolę. Nie lubię disco polo, zdarzyło mi się oczywiście parę razy pod wpływem wody ognistej zagubić w tym świecie. Bardzo jest mi z tego powodu przykro, ale nie będę też tutaj siebie kamieniował. Kto zresztą tego nie robił, niech podniesie palec w górę. Nie widzę żadnych rąk. Jak zmienił się gust muzyczny i dlaczego było techno, a nagle się pojawił rap? Bo, bo pojawiła się paktofonika. Najpierw był Kaliber czterdzieści cztery, część moich znajomych chodziła na koncerty do megaklubów w Katowicach, gdzie ścierały się te dwa światy, czyli właśnie techno i, i hip-hop. Mnie bliżej było do techno i to zdecydowanie, natomiast do rapu bardzo daleko. Kaliber irytował mnie jakąś taką swoją manierą, nie kumałem w ogóle jakby tego klimatu, ale w momencie, kiedy pojawiła się paktofonika, kiedy Magik jeszcze żył i, i, i tworzył z chłopakami, z Rahimem i Fokusem, to dla mnie była płyta przełomowa w życiu. Myślę, że w ogóle najważniejsza. Pomogła mi bardzo mocno przetrwać czas na emigracji. Słuchałem jej do zdarcia w swoim Discmanie i zawsze pozostanie najważniejszą płytą rapową i cieszę się, że młodzi, młodsi od Magika muzycy, kolejne pokolenia czerpali z, z tej inspiracji, bo ostatnio mieliśmy okazję gościć Awiego w Futbol i cała reszta i Awi powiedział, że no Magik to jest taka jego inspiracja. Dla Maty mm, też inspiracją był Magik, jeden z twórców, dla których on w ogóle, z powodu których zaczął tworzyć rap, dzięki którym zaczął tworzyć rap. Depeche Mode to był dla mnie na pewno bardzo ważny zespół też, szczególnie na studiach, dlatego cieszę się, że miałem okazję pójść na koncert i w ogóle koncert to jest coś, co sprawia, że odbieramy muzykę na zupełnie innych rejestrach. Był to świetny koncert na Stadionie Narodowym, ale taki wielki, blockbusterowy koncert. Najlepszy koncert, na jakim byłem. Nie zrozumiałem z kawałków ani jednego słowa, ale to był koncert rapowy w Rio de Janeiro. Zgubiliśmy się z Krzyśkiem Stanowskim, będąc tam na wakacjach. Wylądowaliśmy w takim małym klubie, gdzie kapela rapowa grała swój koncert. Było tam raptem kilkadziesiąt osób, nie rozumieliśmy ani słowa, ale było naprawdę świetnie. I nie chodziło wcale o ilość alkoholu, tylko o energię w tej muzyce, która fajnie się splatała z będącym wówczas tam, mającym tam miejsce karnawałem. Jeśli chodzi o koncerty, chyba najlepszy koncert, na jakim byłem w Warszawie, i w ogóle na jakim byłem, to był koncert Lianne La Havas. Nigdy nie widziałem kogoś tak uzdolnionego muzycznie, kto potrafi tyle rzeczy zrobić i grać na gitarze, i śpiewać. I no ta dziewczyna po prostu z talentem czystej wody. Angie Stone w Warszawie, oglądaliście film Sugar Man, to jego główny bohater też grał w sali kongresowej i posunął się co prawda bardzo mocno w czasie, ale wciąż to wybrzmiało jakoś tak fajnie, jak tak człowiek zamknął sobie oczy, to było wow, wielkie wow i naprawdę warto chodzić na koncerty. Tęskniłem strasznie za tym, kiedy była pandemia, bo, bo bez tego się ciężko, ciężko żyje, bo to nas może w jakiś sposób uduchowić. Byłem kiedyś na koncercie Taco Hemingwaya, ale nie na tym z Dawidem Podsiadło na Stadionie Narodowym, tylko takim bardziej kameralnym parę lat wcześniej. Też bardzo mi się podobało na koncercie P Z na Torwarze. No to są raperzy, których bardzo szanuję. P Z to jest moim zdaniem totalna rozwałka, jeśli chodzi o, o nawijkę. Najlepszy pod tym względem technicznie raper w Polsce. Ten storytelling Taco Hemingwaya jest na, na turbo poziomie. Dzisiaj Mata, ale o nim jeszcze chwilkę będzie później. No, ale dla mnie też taka ważna, ważne rzeczy, które były robione w rapie, to jest oczywiście Gramatik, stara szkoła, Sokół, wiadomo, niesamowita charyzma z młodych chłopaków. Na pewno Zdechły Osa, na pewno Szczyl, na pewno Janek Rapowanie, który wciąż jest jeszcze bardzo młodym raperem. No i oczywiście Mata, o którym, jak już wspomniałem chwilkę wcześniej, będzie za parę, za parę momentów. Mówiłem o M T V i o, i o Vivie, one wywarły na nas, na moje pokolenie bardzo duży wpływ, ale wcześniej myślę, że to też, jeśli chodzi o taką muzykę ocierającą się o, powiedzmy, o, ocierającą początki rapu w Polsce, to dla mnie to jest zdecydowanie Wzgórze i Apache i, i Liroy. Kazik był dla mnie rapowy, no bo to nie było śpiewanie a la Halina Frąckowiak, prawda, czy Irena Jarocka, to raczej było wykrzykiwanie pewnych manifestów. Zawsze mi się Kazik podobał. Kawałek zresztą Spalam się był dla mnie e, absolutnie genialny i w szkole na przerwach głównie rozmawialiśmy o, o muzyce tworzonej przez Kazika. Było Guns N' Roses, był, bo, był zespół Bon Jovi, klipy, takie jak na przykład klip Always, fantastyczny, można było później oglądać w M T V. Niedawno M T V skończyło czterdzieści lat i spodobał mi się ten slogan, ten mem taki, który gdzieś zobaczyłem. M T V is forty now, thank you for fourteen years of music. Niewiele było muzyki, później ta stacja przekształciła się w jakiś taki mm, zupełnie inny trend, zupełnie inny kierunek, który do mnie nie docierał, ale ja pamiętam antenę satelitarną na naszym balkonie i te, i te pierwsze właśnie programy, te listy przebojów, tych prezenterów, na których się patrzyło, no wiało naprawdę wielkim światem, wielkim zachodem i, i tak to wyglądało w latach dziewięćdziesiątych, bo to były lata dziewięćdziesiąte, kiedy ja chodziłem do, do ogólniaka.
Mam tutaj te, te, te swoje takie bullet pointy wypisane, po których się chciałem poruszać. Za chwilkę będzie dla Was ta, ta, ta zagadka. Chciałem jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy a propos koncertów. W Londynie trafiłem kiedyś do Ministry of Sound i myślę, że tam skończyło się moje zainteresowanie tak muzyką klubową. Zobaczyłem ten świat jakoś z innej perspektywy, z perspektywy kogoś, kto jest troszkę głodny, troszkę biedny, nie ma na piwo, nie ma na drinki. Zobaczyłem bardzo dużą liczbę ludzi pod wpływem narkotyków i uznałem, że to w ogóle już nie jest moje miejsce, że nie mam z tym nic wspólnego. I byłem tam z czterema kumplami, odwróciłem się na pięcie, wyszedłem i pojechałem do domu. Tę scenę opisałem w książce Futbol i cała reszta, bo mm, uznałem, że jest naprawdę y, to dość takie symboliczne, że jeden z bohaterów po prostu tej książki chce wrócić do, do domu, chce się położyć spać, nie chce brać w tym udziału, bo nie ma na to ochoty, bo nie ma po prostu na to funduszy. Moi koledzy zostali, nie zezłościli się jakoś szczególnie, dobrze się bawili do, do białego rana, a ja jechałem wtedy z trzema chyba przesiadkami, autobusami nocnymi i myślałem sobie, że nie, to w ogóle jakby nie jest już mój, nie jest już mój świat, ja w tym nie chcę brać yy, udziału. Koncert, też szczególny dla mnie to koncert pożegnalny, przedostatni koncert grupy Rasmentalism w Warszawie, ze względu na to, że Arek tam grał i uważam, że Arek jest wybitnie utalentowany, jeśli chodzi o, o teksty. Ta ostatnia płyta Geniusz ma właściwy tytuł, bo jest naprawdę genialna. I byłem poruszony tym też, jak ludzie odbierali z poziomu widowni to, co się dzieje na scenie. I fajnie, że ta droga tak się spięła, fajnie, że możemy razem pracować i, i, i tworzyć audycję Futbol i cała reszta. Zresztą, jeśli jej słuchacie, to wiecie, że kiedy leci na żywo, to goście prezentują swoją playlistę i to jest zawsze taki właśnie soundtrack e, troszeczkę ich, ich życia. E, Ja dla Was przygotowałem sobie tutaj taką, taką historię pod tytułem właśnie Soundtrack Twojego życia. pięć do dziesięciu kawałków, ile chcecie, możecie tyle wypisać w komentarzach. Możecie wypisywać kawałki, które z jakiegoś powodu dla Was były bardzo ważne i coś oznaczały i które lubicie i będziecie je zawsze lubić i w filmie życia może Wam się nawet odwiną, kto wie, bo jestem ciekaw, jakie są wasze, jaki jest Wasz gust muzyczny. Jestem też ciekaw, czy tego typu formuła Wam się podoba, bo ja mam pomysły na kolejne odcinki. To mogą być rzeczy zupełnie dowolne. To może być o dziennikarstwie, może być o książkach, może być o serialach, może być o filmach, może być o, o czym tylko zechcecie. I chciałbym też, żebyście w komentarzach pisywali propozycje na tematy takich filmów. O czym chcielibyście zobaczyć taki film. Tylko błagam, nie o Manchesterze United czy Chelsea, bo to nie będzie ten kanał, to nie będzie ta playlista, off topic. Na koniec chciałem powiedzieć jeszcze o Macie, bo wokół niego jest bardzo głośno ostatnio. Ja bardzo szanuję jego muzykę. Uważam, że nie dlatego, żeby być boomerem, tylko dlatego, żeby śledzić na bieżąco trendy, tak jak ja to robię od dwudziestu czterech lat, bo gdzieś w wieku dwudziestu lat zacząłem słuchać rapu, dzisiaj mam lat czterdzieści cztery. Nie widzę żadnego obciachu w tym, że słucham młodszych wykonawców. Uważam, że to jest bardzo okej. Duża jest, duże jest zamieszanie wokół Maty związane z tym, że podpisał kontrakt z McDonaldem. Teraz sobie wyobraźcie, że macie dwadzieścia jeden lat, gracie koncert na Bemowie dla czterdziestu tysięcy osób i przychodzi do Was globalna marka, która chce z Wami podpisać kontrakt. Podejrzewam, że nie za pięćdziesiąt tysięcy. I co robicie? Ja miałem dwadzieścia jeden lat, to stałem pod Politechniką i paliłem papierosa, szykowałem się do kolokwium, cały znerwicowany, byłem na uczelni, na której nie chciałem być, robiłem rzeczy, których nie chcę robić. Widzę całe tabuny na czele z Agatą Młynarską, które oczywiście tego kontraktu nie podpisują. Muszę rozczarować Agatę Młynarską, ale jej głos dla odbiorców Maty znaczy tyle, co śpiewał zespół Lady Pank kiedyś. Także bardzo Wam dziękuję za to dzisiejsze spotkanie i mam nadzieję, że zostawicie fajne soundtracki Waszego życia w komentarzach, Wasze przeżycia muzyczne i też tematy na następne filmy. Postaram się, żeby to nie przekraczało dwudziestu do dwudziestu pięciu minut. Ten dzisiejszy jest taki rozgrzewkowy. Ja gdzieś może taką swoją playlistę też skonstruuję i przyczepię ją na samej górze, przypnę ją tam, żebyście, żebyście mogli widzieć. I to tyle, jeśli chodzi o pierwszy off-topic i na pewno nie ostatni. Myślę, że poranny pressing w piątki i ostatnie live'y przekonały Was do tego, że potrafię być też regularny, mimo że różnie z tym bywało, ale chciałbym, żeby kanał się rozwijał i żebyśmy też tworzyli taką społeczność, jaką tworzymy do tej pory. Także dzięki, dzięki, że byliście tutaj przez ponad kwadrans. Kciuk w górę będzie wskazany, komentarz, nie tylko dla zasięgu, ale dla jakiejś fajnej dyskusji. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego.